Pozostawmy na razie Warszawę, a zatrzymajmy się nieco na tych chwilach w życiu młodego Frycka, który, jak każdy chłopiec, najmilej wspominał krainę jego wakacyjnych przygód. Takim właśnie miejscem była Szafarnia, majątek rodziców jego kolegi z liceum w Warszawie, Dominika Dziewanowskiego. Choć swą wielkością nie może się równać z potężnymi zamkami i dostojnymi pałacami ziemi dobrzyńskiej, to jednak Szafarnia zachwyca urokliwością i magią swego położenia. Znajdująca się obok naturalnej granicy z ziemią chełmińską, a przez to dawnym zaborem pruskim, doświadczała od wieków klimatu przygraniczności, przechowując dzięki staraniom jej mieszkańców nienaruszony skarb pięknej przyrody, gościnności i właściwych sobie pejzaży.